Teraz 15. Teraz 15.
Co wy robicie? Puśćcie go!
Co, bo dziewczynka ze szkoły przyjechała tu.
Puśćcie go!
Jeszcze rękawiczki. Ty nawet już nie mają.
Ale zostawcie, przecież on nic nie robi. Dobrze, gada, gada, tak? Gada. Gada.
Tu idziesz? Czy wolisz jeszcze ten?
Spokojnie, Paweł.
4, 5, 6, 6 osób na jedno.
Zobaczcie, a ich witaliście inaczej. A zobaczcie, co robicie z nami. Chłopaki, co wy robicie z nami? Przecież wy jesteście Polakami, no kurwa, no. Co wy robicie? My się zachowujemy? Zobaczcie, kogo tu przywozicie, kurwa. Do nas macie pretensje? Do nas macie pretensje? Do nas macie pretensje o to, że my jesteśmy źli? Panowie, jesteście policją, macie nas chronić, kurwa, a nie atakować.
I wprowadzacie, kurwa, za rączkę, kurwa. Ja pierdolę, to jest jakaś, kurwa,
Dajcie im, kurwa, jeszcze miskę ryżu, niech się, kurwa, nażrą. Co podpierdalacie, panowie, no?
Kurwa mać.
Miasto Koszalin się wstydzi za was! Wstyd! Wstyd, panowie, wstyd! Za ciebie, panie, za ciebie, panie, za was wstyd wszystkich, kurwa!